Witam Was serdecznie w losowaniu Jotto-Lotto. U nas liczby mogą Wam przynosić szczęście. W wyminionym miesiącu urodzin naszej stacji poprosiliśmy o składanie swoich losów w komentarzach. Udział w losowaniu weźmie tylko jeden komentarz. Zapraszamy Was na losowanie Express Jotto. W maszynie losującej znajduje się 40 liczb. W tej chwili jest ona pusta. Następuje załadowanie i rozpoczynamy losowanie 5 liczb. Wylosowane liczby to 21, 30, 33, 34 i 36. A oto wyniki losowania porównane z oddanymi losami. W dzisiejszym losowaniu, jak widzimy, nie wpadło więcej liczb, więc wpadło tylko jedna liczba, dlatego Klocek 444 wygrał wylosowaną jedną poprawną liczbę. W nagrodę może zrobić w swoim kanale reklamę kanału fikcyjnego i subskrybować mój kanał fikcyjny na YouTubie. Życzę Ci szczęśliwych wygranych i mam nadzieję, że dobrze wylosowałeś. Zapraszamy Was na losowanie Mini Jotto. Będziemy mogli wybrać 5 spośród 40 liczb. Swoje liczby wpisujcie w komentarzach pod tym postem. Wzór poprawnego komentarza j.mini Twoje 5 liczb na typie zgłoszenia czekamy do 17 stycznia. Losowanie zaś odbędzie się dzień później. Zachęcamy Was wszystkich do wzięcia udziału i życzymy wysokich wygranych. Do zobaczenia i widzimy się w następną sobotę.